Cześć wszystkim. Ten filmik wiem, że powtarzam <laughs> drugi raz. Tam skasowałem, ale po prostu tamten mi się źle nagrał. Jak zobaczyłem go potem na YouTube i to było bardzo dziwne. Normalnie było, jak oglądałem normalnie go, to było normalnie, a tam nagle takie boom, taki szok, nie? Dobra. To tutaj jest, no chwila, spawn. Tutaj wiecie, znikają, pojawiają się. Tutaj jest taki, pokażę wam. Sorry, ale mam katar. Naprawdę bardzo przepraszam. Jak słychać klawiaturę, też bardzo przepraszam. O, załóżmy. Patrzcie, o tak. Tak, kliknę. Zapisano pozycję, napiszę na czacie. Spadniecie, klikacie prawo i jesteście z powrotem. Okej. Teraz przejdziemy do następnego. To jest dla VIP-ów. A to jeszcze cały czas nie odkryłem, co to jest. Spis komend park. O, to takie. To jest taki park. Okej. To tutaj są ranga. Są rangi, znaczy się. Tu jest taki jeszcze próbny parkour. Taki sobie byle jaki parkour. Okej. Pokażę wam jakieś. O, jeszcze tutaj. To średnie 120 levela, a tutaj tak się sprawdza levele na czacie. Ja jestem Master C. No, ja mam 14 level, ale normalnie mam nick parkurowiec. Nie mam nick Master C, tylko parkurowiec. No, okej. Pokażę wam, nie wiem, może to? Nie, to jest za długie. To jest za długie po prostu, za długie. Naprawdę bardzo przepraszam za parkour. Nie za parkour, tylko za katar. Czyli katar, nie? Okej. Dobra, no i przejdę ten. Jeszcze wam coś... O, sorka. Jeszcze wam coś pokażę. O, widzicie na pasku expa, że liczy nam się czas. To jest oryginalne sekundy, to nie są jakieś minecraftowe czy coś, to są prawdziwe sekundy nam liczy. I tutaj nam się wyświetla potem, ja przeszłem parkour Ace 17, włączyłem z czasem 21 sekund, ale normalnie w 11 przechodzę, tylko spadłem i dostałem 43 XP do tych leveli, co masz parkura, za przejście parkouru Ace 17 po raz 18. <laughs> No bo już przechodzi na to. O, teraz pokażę wam tak na szybko jeszcze raz, jak to przejdę, jak ja to szybko umiem przejść. Pam, para, pa, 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 pa. Widzicie, 11 sekund. Dobra, to byłoby na tyle. Cześć, na razie, do zobaczenia w następnym odcinku. To był Przemek i